Żeby uwielbiać Pana, potrzeba Jego miłości, nie ma drugiego takiego jak Ty. Kto mocno chwyta się Boga, zostanie uzdrowiony, nie ma drugiego takiego jak Ty. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest mocny, Boże, Ty jesteś wywyższony.
Nasz Bóg uzdrawia, cudowny w mocy swej Bóg, nasz Bóg.
Jaki jest mój rejs? I nikt dzisiaj nie może powiedzieć, kto z nas pierwszy dotknie portu zbawienia, kto ostatni. No właśnie, ale oby był to port zbawienia, bo różne porty czekają na finiszu naszego życia i przejścia z tego świata do wieczności, jaka by ona nie była. Wszystko pięknie rozkwita, zaczyna się wiosna, moi drodzy. Wszyscy oczekujemy na ciepło, na piękno przyrody. Chce się żyć. A niektórzy doświadczają różnej wiosny. Może to było głupie z mojej strony, ale powiedziałem kiedyś do Miłosza niedawno, aleś nam wiosnę wykombinował. No wykombinował. Ale nie wszystko, co miło dla oka. Jeszcze jest duch i można przez różne rzeczy dojść do większego piękna niż oko ogląda, choćby nie wiem w jakiej przyrodzie i w jakim zakątku tego świata. Chciejmy, moi drodzy, wziąć ster właściwy. Chciejmy zasunąć żagle Ducha Świętego, byśmy właściwie obrali drogę przez falę Bożej miłości do Boga Ojca. Módlmy się o tą wieczność szczęśliwą dla Miłosza, dla jego rodziców, dla siebie, dla nas wszystkich tu. Rejs do wieczności.
Czy tego chcesz, czy tego nie chcesz? Tam w wiecznym porcie czeka On. Czy tego chcesz, czy tego nie chcesz?
To tam przed tobą życie jest. Czy tego chcesz, czy tego nie chcesz? Moja łódź też płynie tam. Czy tego chcesz, czy tego nie chcesz? To rejs do wieczności. Za krokiem krok, za rokiem rok, to twój anioł stróż prowadzi cię, nieważne skąd, bez lęku idź, twoja droga przecież wieczna jest. Czy tego chcesz, czy tego nie chcesz? Tam w wiecznym porcie czeka on. Czy tego chcesz, czy tego nie chcesz? To tam przed tobą życie jest. Czy tego chcesz, czy tego nie chcesz? Moja łódź też płynie tam. Czy tego chcesz, czy tego nie chcesz? To rejs do wieczności. W wieczności jest twój piękny port, bo z falami tam aniołowie są, wolności smak, jasności blask. Ty na gej staniesz, przywitasz nas. Czy tego chcesz, czy tego nie chcesz? Tam w wiecznym porcie czeka on. Czy tego chcesz?
Tak się zawiesiłem przez chwilę na księdzu prowadzącym oczywiście, bo
Co pan powie?
jest taki świetny gaduła, co nie? Chciałoby się już go wyciszyć, ale tak fajnie mówi i tak łapie, łapie za serce. Bardzo fajnie.
Dobrze, że jest za coś innego.
Więc proszę księdza.
Pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń z aniołami, tak pragnę śpiewać.
Powtarzamy.
Pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń z aniołami, tak pragnę śpiewać Ci. Święty, święty, święty Pan,
Tak się zawiesiłem przez chwilę na księdzu prowadzącym oczywiście, bo
Co pan powie?
jest taki świetny gaduła, co nie? Chciałoby się już go wyciszyć, ale tak fajnie mówi i tak łapie, łapie za serce. Bardzo fajnie.
Dobrze, że jest za coś innego.
Więc proszę księdza.
Pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń z aniołami, tak pragnę śpiewać.
Powtarzamy.
Pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń z aniołami, tak pragnę śpiewać Ci. Święty, święty, święty Pan,
Święty, święty, święty Pan,
Drodzy Państwo, my musimy bardzo podziękować za gościnę księdzu proboszczowi tej parafii, bo nas przyjął tutaj naprawdę z sercem już po raz drugi. Yy, nakarmił nas trzykrotnie. Wszystko było. Więc, żeby tak po Bożemu skończyć, yy, to takie reggae na koniec, nie? Na uwielbienie, żebyśmy się jeszcze tak trochę poruszali, bo ksiądz... Yy,
Ale ja jeszcze chciałem coś powiedzieć.
znowu kazanie.
Właśnie jest prośba, dzisiaj była Miłosza. Bardzo serdecznie też i rodzice pozdrawiali. No ja przez cztery lata ciągle słyszałem o, wiem, że tutaj jest pan wychowawca, nie chciałbym przekręcić nazwiska. Miłosz powiedział, że dla niego było wielką radością i przygodą mieć pana za wychowawcę, bo to, i to mówię też gronu pedagogicznemu, nauczycielom i pracownikom szkoły, od woźny poprzez różną i panią pielęgniarkę. Wszystkim chciałem powiedzieć, że stworzyliście i czy tworzycie dalej wspaniały klimat, gdzie młodzi ludzie się dobrze czuli i w tym właśnie wspomniany nasz Miłosz. Bóg zapłać. Co ksiądz powie?
I jak tu nie mówić, że cuda się nie zdarzają? Zdarzają się, drodzy. Tak? I wy jesteście tego świadkami. Tak? Że tu jesteśmy, że właśnie doświadczamy żywego Kościoła. Yy, doświadczamy tej bliskości serc i za to niech Bogu będą dzięki. Yy, więc księże Tomaszu, miło było zobaczyć i dziękujemy za to, że byłeś. Amen. Wszystkiego dobrego wszystkim. I powiedzcie o tym cudzie, który się dzisiaj dokonał też Miłoszowi.
Tak.
To dla was, to dla was to brawa, naprawdę.
Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam. Chcę być jak Ty.
Z Bogiem. Dziękujemy.
Wielkie Bóg zapłać, ale myślę, że na zakończenie coś wielkanocnego. Pan życia i śmierci i tym zakończę.
Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaski jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Składajmy mu, bo wielka jest Jego łaska. Z grobu powstał dziś Pan, a noc jest pełna blasku. Chcę dziękować Mu i chcę Go dziś błogosławić. Jezus, mój Pan i Bóg, On przyszedł, aby nas zbawić. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Lepiej się uciec do Pana, niż zaufać przeklętom. Moja pomoc i pieśń, otrzymam tylko jedno. Już nie będę się bał, cóż może zrobić mi śmierć? Nie, nie lękam się i śpiewam każdy pieśń.
Odrzucony Pan stał się ramieniem węgiel. Pan wysłuchał mnie, On jest zbawieniem mym. Cudem staje się noc, gdy dzień jest przemieniona.
Alleluja!
Tylko buty mówcie.